Mamy batymetrię głębokości. Tutaj jest ikonka, gdzie ja jestem. Więc tak, jak rzucam w tą stronę, to rzucam na wodę głęboką. Siedzi. O, chyba lepszy będzie. Siedzi. Siedzi. O, ładny. Siedzi. O kurde, ładna ryba. Ale nie wiem, czy to będzie okoń czy szczupak. Siemanko, w dzisiejszym odcinku ciąg dalszy szukania jeziorowych okoni na delikatny spinning. W trakcie tej wyprawy opowiem Wam również o aplikacji, którą używam, a która posiada bardzo szeroką bazę planów batymetrycznych jezior. Pokażę, jak tą aplikację możemy sobie używać nad wodą. Dodatkowo opowiem również o zestawie, na który łowię, bo jest cała masa pytań o to. No i mam nadzieję połowię jakieś ryby, także zapraszam na przygodę. Siedzi. O, chyba lepszy będzie. Albo w zielsko wszedł. Chyba z zielskiem go ciągnę. Cóż to? O, taki zabawowy. Na dalekim dystansie. Nara. Fajnie, że wziąłeś, chłopaku. Tutaj to będzie płytko, ale spróbujemy. Siedzi. Płytko, ale mały. O, maluszek. Uuu. Dobra, ale druga rybka. Coś tam jest chociaż aktywne. To już zawsze dobry znak. Jest to sygnał... No płyń, chłopaku. Jest to sygnał, że no, trzeba dzisiaj tutaj porzeźbić. Może podejdą, może je znajdę. Pierwsze miejsce obłowione. Z drugiej strony jeziora zacząłem od takiego jednego z moich ulubionych miejsc. Jedna mała rybka. Później obskoczyłem takie miejsca, które z reguły omijam. Chciałem zobaczyć, czy tam jakieś ryby biorą. No ale jak widzieliście, same maluchy. I teraz dochodzę do takiego newralgicznego miejsca, gdzie pokładam bardzo duże nadzieje, że no, może uda się coś wydłubać. Parę godzin mam. I tutaj też Wam pokażę tą aplikację, na której sprawdzam sobie batymetrię jezior, która pomaga mi przy takim brzegowym łowieniu, szukaniu miejsc i sprawdzaniu kształtowania dna. Dobra, najpierw sobie wejdziemy tutaj. Zaczniemy od takiego wypłycenia i będziemy schodzić miejscami na przegłębienie. Tutaj niestety dosyć wąsko. Na ile się da, to w spodniach butach podejdę. Ale za trzciny nie wyjdę niestety.
Siedzi. Ale mały. Same maluszki jak na razie. Słuchajcie. No ale zobaczymy. No. Dzień się jeszcze nie skończył. Czasami się zaczyna słabo, a kończy się zajebiście. Siedzi. Znowu mały. Z tego samego miejsca. Jak to mówią, ważne, że coś się dzieje, nie? No. Dobra, tutaj jedna miejscówka widzę zrobiona. Trochę w trzcinach, ale w spodnich butach spróbuję się tam dostać. Tutaj będzie płytko. <clears throat> Tam dopiero schodzi na głębsze. O, tu nie wiem, czy tu nie jest za grząsko dla mnie. Żeby mnie tu nie wessało. Zrobię tylko dwa rzuty, żeby zobaczyć, czy tu w ogóle coś się zadzieje. No strasznie ta ryba taka jest. Ja ostatnio tutaj byłem, to tak samo. Pojedyncze ryby. Jedno miejsce, jedna rybka. Nic dużego, chociaż w tym jeziorze pływają duże ryby. Siedzi. Ale mały. O. I takie kurde gluty dzisiaj biorą. O. O, ten chyba lepszy. O, taki na granicy zabawowego. O kurde, ładna ryba. Ale nie wiem, czy to będzie okoń, czy szczupak. I jak ja ją tu podbiorę teraz. Ale ładny. Co to jest? Szczupaczek, patrzcie. No ładny, ładny jak to by był okoń. To byłby ładny. A to szczubełek.
No chodź tu. O. Mały szczubełek. No płyń, chłopaku. To jest szczęście w nożyczki zapięty tak zwane, czyli w kącik. Nie obciął fluorokarbonu. Dobra, to teraz zrobimy sobie krótką przerwę. Jako że okonie też zrobiły sobie przerwę, te małe okonie, okonki. Krótko opowiem Wam o aplikacji Fish Deeper. To jest aplikacja, której używam i której używa się do obsługi echosondy Deeper, na której możemy sobie odczytywać to, co ta echosonda nam pokazuje, czyli głębokość dna, ukształtowanie, twardość i tak dalej, ryby i tak dalej, to co jest w toni wodnej, ale tą aplikację możemy niezależnie od posiadania czy nieposiadania echosondy również używać sobie. Jest tam przy abonamencie premium, o którym zaraz Wam opowiem, jest cała <clears throat> gama, no cała baza jezior z mapami batymetrycznymi, więc jak jedziemy sobie nad jakąś wodę, to możemy sobie sprawdzić dane jezioro lub będąc nad jeziorem też możemy sobie tej aplikacji używać w sposób taki, jak właśnie Wam teraz zaprezentuję. Dobra, słuchajcie, tutaj Wam muszę pokazać na tej płytszej wodzie, bo tam <clears throat> usiadł jakiś wędkarz, więc mam zajęte miejsce. Zobaczcie, tak wygląda jezioro. Mamy batymetrię głębokości. Zaraz o tej aplikacji Wam szerzej opowiem. Chcę Wam tylko pokazać. Zobaczcie, tutaj jest ikonka, gdzie ja jestem. I cały myk, uważam bardzo fajny, polega na tym, że jak sobie wejdę do wody, to popatrzcie, sterując telefonem, o, pokazuje mi, w którą stronę patrzę, więc mam orientację. Wtedy zobaczcie, tutaj po lewej stronie jest takie dosyć mocne przegłębienie. Tu jest ponad 5 metrów, 5,3 metra. Więc tak, jak rzucam w tą stronę, to rzucam na wodę głęboką i wprowadzam na wypłycenie. Rzucając naprzeciwko, jadę powiedzmy sobie po takim stoku, po takim kancie tutaj. Natomiast jak rzucę tutaj, to widzicie, tutaj wychodzi taki jęzorek płytszej wody, więc rzucam sobie na ten jęzorek, na to wypłycenie. I w ten sposób, o, widzę, gdzie, w którą stronę, jak rzucę, ale tam krzyczą na plaży, w którą stronę rzucę, na jaką wodę będę obławiał. Bo to jest różnica, czy po tym stoku, czy tutaj na tym stoku, czy właśnie na wypłyceniu. I w ten sposób, mając taką mapę, z brzegu mogę sobie chodzić, zresztą to można robić dokładnie to samo z łodzi. Mogę sobie, o zobaczcie, tutaj łowiłem wcześniej w tym miejscu.
Też widzę, jakie są głębokości. Mam rozeznanie, jakie są głębokości i wtedy mogę zadecydować, w których miejscach chcę szukać ryby. Na miejscach głębokich, no musiałbym się tutaj przesunąć, tylko no tak jak mówiłem, tam akurat przyszedł wędkarz. Wtedy bym obławiał typowo to głębokie. Tu się zawsze wychylam z trzciny i rzucam tutaj wzdłuż, <clears throat> więc też na wypłycenie i zjeżdżam po tym stoku na wodę głębszą przy trzcinach. Tu jest w ogóle bardzo dobre miejsce. I no jakbym był z łódki, no to to też mi dużo daje, bo wiem wtedy, jak się ustawić łódką. Nie muszę mieć echosondy nawet. Widzę, jakie jest ukształtowanie dna, bo o to ukształtowanie dna bardzo często przy drapieżnikach chodzi. Tak więc, tak jak mówiłem, tą aplikację możemy używać niezależnie od tego, czy posiadamy echosondę Deeper, czy nie. Ja z tej aplikacji bardzo często korzystam. To, żeby mieć dostęp do map batymetrycznych, do tej całej bazy, trzeba wykupić abonament premium. To są tam jakieś grosze. Na rok też to wychodzi niedużo, więc myślę, że jak ktoś często jeździ na ryby, nie zna jezior, chce je poznać, to warto. Są dwa abonamenty premium. Jest premium, gdzie mamy właśnie mapy głębokości, mapy 3D. Dla tych, którzy chcieliby sobie tak zwizualizować w trójwymiarze, jak dane jezioro wygląda, to też jest taka opcja. Możemy się przełączyć na taki obraz trójwymiarowy. Mamy też mapy twardości dna, możemy się przełączyć na twardość, zobaczyć, jakie jest twarde dno. Natomiast w abonamencie Premium Plus dodatkowo mamy pakiet ochronny, czyli to polega na tym, że gdybyśmy, to już dla posiadaczy echosondy Deeper, gdybyśmy zerwali tą echosondę, zgubili, to wtedy za dużo mniejsze pieniądze możemy nabyć sobie drugi egzemplarz. Tamten jest dezaktywowany, a my nie musimy wydawać całości kwoty. I dodatkowo mamy rabat 20% na różne akcesoria, które są dostępne w sklepie. Więc w ramach bloku sponsorowanego małe przypomnienie, jakby ktoś chciał taką aplikację sobie nabyć, oczywiście wszystkie linki zostawiam Wam w opisie. I dziękuję za oglądanie, bo oglądanie bloków sponsorowanych również wspiera kanał, a przy okazji jest fajną okazją, żeby coś fajnego Wam pokazać, coś, co sam używam i co uważam, że jest naprawdę bardzo fajne i pomocne przy naszym codziennym wędkowaniu. Dobra, i zanim pójdziemy łowić, jeszcze woda. Pamiętajcie się nawadniać, bo ja czasem zapominam. Ja z człowieka suszy. Dobra. Sprawdźmy, co tu się dzieje. Dzisiaj się w ogóle przygotowałem, zobaczcie. Spodniobuty w tym roku, w końcu. Zamiast tych woderów, coś normalnego do brodzenia, coś też, co mi pozwoli trochę dalej wejść do wody. Czasami brakowało dosłownie tych paru centymetrów. Jak będziecie zainteresowani, to też Wam powiem, co to są za spodniobuty. Znaczy mogę Wam powiedzieć już teraz, w sumie to są Savage Geary, a jestem z nich zadowolony.
Siedzi. O, ładny. Znowu szczupak. Kurde, nie wierzę. Heh. Dacie wiarę, co tu się dzieje? No i gumę mi zdjął. Przyjacielu. O ty cholero. Chodź tu. Sam hak bez gumy. No cóż mam powiedzieć. Lipa, panie. Nie ma gumy, nie ma okonia. Krótka przerwa, powiem Wam teraz, na jaki sprzęt łowię, jak konfiguruję zestaw, bo na pewno będzie cała masa pytań, bo takie pytania najczęściej się pojawiają. Słuchajcie, wędka Solum do 10 gramów, taka typowa okoniówka. To jest wędka, która jeszcze nie jest do kupienia, bo to jest prototyp wędki, którą już zapowiadałem, która będzie dedykowana dla Was, dla widzów kanału. Ja ją w tym sezonie obławiam. Poszedł już do produkcji sample taki końcowy po zmianach. Obłowię go, jak wszystko będzie ok, to idzie do produkcji seryjnej. Myślę, że gdzieś pod koniec roku niestety, trochę to jeszcze potrwa, no ale takie rzeczy trochę trwają, a mi też zależało, żeby dobrze wędkę obłowić, żebyście w ręce dostali coś, pod czym ja się będę mógł podpisać i z czego będziecie zadowoleni. W każdym bądź razie wędkę, którą oglądacie na tym filmie i na następnych, to już jest ten kij na tym blanku, który będziecie mogli kupić. Tam będą tylko drobne zmiany kosmetyczne, więc jeżeli chodzi o pracę, o jego, że tak powiem, wyrzut i tak dalej, moc, to wszystko będzie tak, jak tutaj na filmach widzicie. Do tego mam podpięty kołowrotek Savage Gear Fazor C2000 rozmiar, mały kołowroteczek, który bardzo fajnie tą wędkę wyważa, plecionka Berkleya 004, do tego dowiązuję fluorokarbon 0,23, mała agrafka typu wsówka, no i przynęty. A o przynętach też niedługo będziemy rozmawiać trochę szerzej. Dzisiaj wyszły do mnie boksy, jutro będę je miał u siebie, boksy z przynętami, które wyselekcjonowałem, które będę Wam polecał. To będą takie moje boksy, które będziecie mogli kupić i tam będą przynęty i akcesoria, które ja mam sprawdzone, które na pewno łowią okonie. Ale o tym już niebawem w kolejnych materiałach mówię, jak te boksy dostanę, to wszystko Wam będę pokazywał. No i też tym samym ruszy sprzedaż tych boksów, długo wyczekiwana przez niektórych, więc już za niedługo będzie można je nabyć. No dobra, słuchajcie, tam lipa. <clears throat> Niestety moje ulubione miejsce zajęte przez innego wędkarza, więc wracam na inne moje ulubione miejsca. Trochę Wam też opowiem, bo ostatnio <clears throat> zapowiedziałem, a tego nie zrobiłem. Opowiem Wam, o co tam chodzi. To jest miejsce, które bardzo lubię. <clears throat> Takich kilka dziur O podobnej charakterystyce tutaj, jeżeli chodzi o wodę. I tu jest tak. Stosunkowo płytko, pas roślinności i za tą roślinnością zaczyna się przegłębienie. I tutaj bardzo często okonie lubią patrolować albo właśnie ten pas roślinności i pływać przy tych roślinach, albo za tą roślinnością, czasami nawet bardzo daleko. Więc tutaj cały myk polega na tym, że trzeba przerzucić tą roślinność i prowadzić do siebie. Oczywiście tam będzie taki moment, gdzie momentami zaczynam haczyć, ale to jest taka roślinność, z której stosunkowo łatwo się wydostać, więc nie stanowi ono jakiegoś większego problemu. No i te kilka dziurek po prostu trzeba <clears throat> obłowić. Czasami też można tutaj wzdłuż. Też czasami te okonie lubią tu wychodzić trochę bliżej. Bo to jest też takie ciekawe miejsce. Właśnie z uwagi na to, że tam raz, że mamy te rośliny, później mamy to przegłębienie. Za tym przegłębieniem jest stosunkowo, no może nie głęboko, ale głębiej niż na przykład tam przy końcówce jeziora. Bo tu też jesteśmy, naprzeciwko mnie jest ta głębia, o której Wam mówiłem wcześniej. Więc to sprawia, że te kilka miejsc są zawsze tutaj na tym jeziorze takimi miejscami, które trzeba obłowić. Siedzi. O, zaraz właśnie za tymi roślinami. No nieduży, ale siedzi. No dzisiaj widać takie biorą. Co tam się stało? Oho. Siedzi. A znowu mały. Ale fajnie z dalekiego dystansu. Ale maluszek będzie. No. Ale jest. Na tancioszkę. O. Elegancko.
Siedzi. O, teraz ładniejszy. Nie wiem, czy to nie szczupły. O. Kurde, wzięli licho w las? Nie, jest. Szczupły. Kurde, mały szczupły. No widzicie, dzisiaj tych przyłowów. Ale gumę zażarł. O, wyskoczył. Czy urwał? Wyskoczył. No i dobrze. Nawet lepiej, że się sam wypiął. Nie trzeba było go brać do ręki. Kolejny dzień nad tym jeziorem pokazał, że no nie ma totalnej studni, ale też nie ma jakiegoś Eldorado. Same małe okonki, więc plan na najbliższe dni jest taki, że na razie to jezioro sobie zostawiam. Wrócę tutaj za jakiś czas, bo ja myślę, że jak się zrobi chłodniej, to te większe się uruchomią. I ruszę sobie po prostu na inne wody. Także pozdrawiam Was, dzięki, że byliście i do zobaczenia w kolejnych filmach.